Macocha Kasi głośno się zaśmiała w sali, gdzie odczytywano testament. W końcu zrozumiałaś, nic ci nie zostało. Kasia wstała, wzięła torebkę i kierując się do drzwi, powiedziała tylko jedno. Wam też ode mnie nic nie zostanie. Zamknęła drzwi. Trzydzieści dni później telefony zaczęły dzwonić, ale ona, ona już nie odbierała. Zanim przejdziemy dalej, jeśli lubisz takie historie o sprawiedliwości i zemście, zasubskrybuj nasz kanał. Pomóż nam dotrzeć do pięciu tysięcy subskrybentów. A teraz wróćmy do historii, która dopiero się zaczyna. Pokój był przestronny, luksusowy, z wysokimi sufitami i ciężkimi zasłonami, które przysłaniały światło popołudniowego słońca. Atmosfera była gęsta, ciężka, pełna niewypowiedzianych napięć i ukrytych oczekiwań. Notariusz, starszy mężczyzna w okularach, siedział przy mahoniowym stole, trzymając w dłoniach dokumenty, które miały zmienić życie wszystkich obecnych w tym pomieszczeniu. Kasia Nowak siedziała z boku, z prostymi plecami i spokojnym wyrazem twarzy. Miała trzydzieści jeden lat, ciemne włosy związane w prosty kok i oczy, które widziały zbyt wiele, by jeszcze kogokolwiek zaskakiwać. Ubrana była skromnie, w ciemną sukienkę i prosty płaszcz. Nie wyglądała jak ktoś, kto walczy o spadek. Wyglądała jak ktoś, kto już dawno przestał czegokolwiek oczekiwać. Po drugiej stronie stołu siedziała jej macocha, Elżbieta Nowak. Kobieta po pięćdziesiątce o perfekcyjnie ułożonych blond włosach, w drogim garniturze i z pewnością siebie, która wyglądała jak drugą naturą. Obok niej siedzieli jej dwaj synowie, Krzysztof i Damian. Obaj po trzydziestce, obaj z wyrazem twarzy sugerującym, że ten dzień był tylko formalnością, potwierdzeniem tego, co już dawno uznali za pewnik. Notariusz odchrząknął i zaczął czytać. Testament pana Andrzeja Nowaka, spisany dziesiątego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Kasia siedziała nieruchomo, nie drgnęła. Jej ojciec, Andrzej Nowak, zmarł sześć tygodni wcześniej. Atak serca, nagły, bez ostrzeżenia. Przez całe swoje życie był przedsiębiorcą, zbudował niewielkie, ale stabilne imperium w branży budowlanej. Był człowiekiem twardym, wymagającym, ale Kasia zawsze wiedziała, że ją kochał. A przynajmniej tak myślała. Mojej żonie, Elżbiecie Nowak, pozostawiam dom przy ulicy Kwiatowej osiemnaście, wraz ze wszystkimi meblami i wyposażeniem. Elżbieta wyprostowała się lekko, jakby właśnie usłyszała potwierdzenie czegoś, czego się spodziewała. Na jej twarzy pojawił się ledwo zauważalny uśmiech. Mojemu synowi, Damianowi Nowak, pozostawiam trzydzieści procent udziałów w firmie Nowak Bud. Damian skinął głową, wyraźnie zadowolony. Jego brat, Krzysztof, nachylił się do przodu, czekając na swoją kolej. Mojemu synowi, Krzysztofowi Nowak, pozostawiam kolejne trzydzieści procent udziałów w firmie Nowak Bud. Krzysztof uśmiechnął się szeroko. Razem z bratem mieli teraz sześćdziesiąt procent firmy. To wystarczyło, by przejąć pełną kontrolę. Notariusz przerwał na moment, przełknął ślinę i spojrzał na Kasię. Jego oczy zdawały się mówić, przykro mi kropka. A mojej córce, Katarzynie Nowak, nie pozostawiam nic materialnego. Wierzę, że jej niezależność i siła charakteru są wystarczające, by sama zadbała o swoje życie. Cisza, która zapadła w pokoju, była ogłuszająca. Kasia nie poruszyła się, nie drgnęła, po prostu siedziała, wpatrując się w stół przed sobą.
Ale w jej wnętrzu coś pękło, nie z żalu, z ulgi, bo wreszcie wiedziała. Elżbieta nie mogła powstrzymać się dłużej. Parsknęła śmiechem, głośnym, ostrym, pełnym triumfu. W końcu zrozumiałaś, powiedziała, patrząc wprost na Kasię. Nic ci nie zostało. Twój ojciec wiedział, kim naprawdę jesteś. Zimną, samolubną dziewczyną, która nigdy nie była częścią tej rodziny. Damian i Krzysztof również się uśmiechali. Krzysztof nachylił się do brata i szepnął coś, co wywołało ciche parsknięcie. Notariusz wyglądał na skrępowanego, ale nie interweniował. To nie była jego sprawa. Kasia powoli podniosła wzrok. Spojrzała na Elżbietę, potem na braci, a na końcu na notariusza. Jej twarz była spokojna, niemal obojętna. Wzięła swoją torebkę, elegancką czarną kopertówkę i wstała. Dokąd idziesz? Zapytała Elżbieta z rozbawieniem. Chcesz uciec? Wstydzisz się? Kasia zatrzymała się na moment. Spojrzała na macochę i po raz pierwszy tego dnia pozwoliła sobie na lekki uśmiech. Wam też ode mnie nic nie zostanie. I wyszła. Drzwi zamknęły się za nią cichym kliknięciem, ale w tym dźwięku było coś ostatecznego, jakby właśnie zamknął się rozdział, którego nikt z obecnych jeszcze nie rozumiał. Elżbieta przewróciła oczami i machnęła ręką. Dramaty. Zawsze była dramatyczna. Krzysztof zaśmiał się. No cóż, przynajmniej nie będziemy musieli się nią martwić. Teraz możemy skupić się na tym, co ważne. Firma jest nasza, kropka. Notariusz zebrał dokumenty, wyraźnie chcąc jak najszybciej opuścić to pomieszczenie. Nie odzywał się już więcej. Wiedział, że w tej rodzinie działo się coś, czego nie rozumiał, ale co miało swoje konsekwencje. Kiedy Kasia wyszła na ulicę, powietrze było chłodne, rześkie. Był początek kwietnia, drzewa dopiero zaczynały wypuszczać pąki. Wzięła głęboki oddech i ruszyła przed siebie, wolnym, pewnym krokiem. Nie czuła smutku, nie czuła gniewu, czuła wyłącznie spokój, bo w przeciwieństwie do Elżbiety, Damiana i Krzysztofa, ona wiedziała coś, czego oni jeszcze nie wiedzieli. Testament jej ojca był tylko formalnością. Prawdziwe decyzje zostały podjęte dużo wcześniej. Kasia Nowak nie była biologiczną córką Andrzeja Nowaka. Została adoptowana, gdy miała osiem lat, po śmierci swoich rodziców w wypadku samochodowym. Andrzej był wówczas wdowcem, jego pierwsza żona zmarła na raka kilka lat wcześniej. Przez długi czas Andrzej wychowywał Kasię sam. Byli tylko we dwoje. To były najtrudniejsze, ale także najszczęśliwsze lata jej życia. Andrzej nauczył ją wszystkiego. Nauczył ją myśleć strategicznie, pracować ciężko, nie ufać łatwo, ale kochać głęboko. Był surowy, ale sprawiedliwy. Kiedy Kasia miała szesnaście lat, zaczęła pracować w jego firmie po szkole. Nie dlatego, że musiała, ale dlatego, że chciała. Chciała być blisko niego. Chciała zrozumieć, co sprawia, że był taki silny. Ale potem przyszła Elżbieta. Kasia miała osiemnaście lat, gdy ojciec poznał Elżbietę na jakimś biznesowym wydarzeniu. Elżbieta była piękna, inteligentna, czarująca. Miała dwóch synów z poprzedniego małżeństwa. Damian miał wtedy dwadzieścia trzy lata, Krzysztof dwadzieścia jeden. Obaj wydawali się sympatyczni, choć trochę leniwi, trochę arogancy. Ale Andrzej był samotny i zakochał się. Ślub odbył się szybko, zaledwie rok po ich pierwszym spotkaniu. Kasia nie protestowała. Chciała, żeby jej ojciec był szczęśliwy.
A początkowo rzeczywiście był, ale z czasem coś się zmieniło. Elżbieta zaczęła delikatnie przesuwać granice. Najpierw były to drobne rzeczy. Sugestie, że Kasia powinna spędzać więcej czasu poza domem, że może powinna pomyśleć o wynajęciu własnego mieszkania, że w końcu jest już dorosła. Potem były spotkania rodzinne, na które Kasię zapominano zaprosić. Święta, podczas których Kasia siedziała przy stole jak duch, niewidzialna, niechciana. Damian i Krzysztof zaczęli pracować w firmie ojca. Nie dlatego, że chcieli, ale dlatego, że Elżbieta ich do tego zmusiła. A Andrzej, chcąc zadowolić żonę, pozwolił im na to. Kasia obserwowała to wszystko w ciszy. Widziała, jak jej ojciec staje się coraz bardziej zmęczony, coraz bardziej wycofany. Widziała, jak Damian i Krzysztof marnowali pieniądze firmy na luksusowe samochody, drogie podróże, bezsensowne inwestycje. Widziała, jak Elżbieta sugeruje coraz bardziej radykalne decyzje, które oddalały Kasię od centrum rodziny. I widziała, jak Andrzej zaczyna się czuć winny. Pewnego dnia, trzy lata przed jego śmiercią, Andrzej poprosił Kasię na prywatną rozmowę. Spotkali się w jego biurze późnym wieczorem, gdy wszyscy już wyszli. Kasiu, powiedział, patrząc na nią zmęczonymi oczami. Muszę ci coś powiedzieć. Kasia usiadła naprzeciwko niego, czując, że nadchodzi coś ważnego. Wiem, że Elżbieta i chłopcy nie traktują cię dobrze. Wiem, że czujesz się jak obca we własnym domu. Kasia chciała zaprotestować, ale ojciec uniósł rękę. Nie kłam, widzę to. I jest mi z tym niedobrze, ale muszę cię o coś poprosić. Muszę cię poprosić, żebyś mi zaufała. Tylko jeszcze trochę czasu. O co chodzi, tato? Andrzej wziął głęboki oddech. Jestem chory, Kasiu. Serce Kasi zamarło. C O, mam problemy z sercem. Lekarze mówią, że mogę przeżyć jeszcze kilka lat, może więcej, jeśli będę uważał. Ale muszę uporządkować pewne sprawy. Łzy napłynęły Kasi do oczu, ale je powstrzymała. Co mogę zrobić? Andrzej uśmiechnął się smutno. Posłuchaj mnie uważnie. W najbliższych latach będę przekazywał niektóre aktywa na twoje nazwisko. Dyskretnie. Nikt się nie dowie. Ani Elżbieta, ani chłopcy. Ale muszę, żebyś mi zaufała. Muszę, żebyś nie zadawała pytań. Muszę, żebyś pozwoliła mi zrobić to po mojemu. Kropka. Ale dlaczego? Bo kiedy umrę, Elżbieta spróbuje przejąć wszystko. Wiem, że spróbuje. Znałem wiele kobiet w swoim życiu, Kasiu, ale Elżbieta jest inna. Ona nie kocha mnie. Ona kocha moje pieniądze. A ja byłem na tyle głupi, żeby to zbyt późno zauważyć. Kasia milczała, nie wiedząc, co opowiedzieć. Dlatego, kontynuował Andrzej, muszę zadbać o to, żebyś ty była bezpieczna. Żebyś miała wszystko, czego potrzebujesz. Ale to musi zostać między nami. Nikt nie może wiedzieć. I tak przez kolejne trzy lata Andrzej systematycznie przekazywał aktywa na nazwisko Kasi. Przekazał jej mniejsze nieruchomości, rachunki bankowe, akcje w innych firmach. Wszystko to zostało zarejestrowane w taki sposób, że nie pojawiało się w oficjalnym majątku Andrzeja. Były to legalne, ale bardzo dyskretne transakcje. A co najważniejsze, Andrzej przekazał Kasi coś jeszcze. Coś, o czym nikt inny nie wiedział. czterdzieści procent udziałów w firmie Nowak But. Te udziały zostały formalnie zarejestrowane na nazwisko fikcyjnej spółki zależnej, której jedynym udziałowcem była Kasia. Nikt, łącznie z Elżbietą, nie wiedział o jej istnieniu. W testamencie Andrzej przyznał Damianowi i Krzysztofowi po trzydzieści procent udziałów. Razem mieli sześćdziesiąt procent, ale czterdzieści procent, które zostało w ukryciu, wystarczyło, by Kasia mogła zablokować każdą istotną decyzję. Bo w statucie firmy Nowak Bud było zapisane, że każda istotna decyzja strategiczna wymagała zgody udziałowców posiadających C O najmniej siedemdziesiąt procent udziałów. A Damian i Krzysztof mieli tylko sześćdziesiąt procent, ale jeszcze o tym nie wiedzieli. Tydzień po odczytaniu testamentu Elżbieta, Damian i Krzysztof zebrali się w biurze firmy. Atmosfera była świąteczna. Szampan, śmiech, plany na przyszłość. W końcu możemy zrobić, co chcemy, powiedział Damian, opierając się wygodnie na krześle. Stara firma potrzebowała świeżej krwi. Czas na zmiany. Krzysztof skinął głową. Myślę, że powinniśmy najpierw pozbyć się niektórych starszych pracowników. Są zbyt drodzy i zbyt wolni. Potrzebujemy młodych, tanich, głodnych sukcesu. Elżbieta uśmiechnęła się, popijając szampana. Zgadzam się, a co z nieruchomościami? Słyszałam, że firma posiada kilka działek na obrzeżach miasta. Może warto je sprzedać i zainwestować w coś bardziej rentownego? Damian przytaknął. Dokładnie. Zrobimy z tego prawdziwy biznes. Następnego dnia Damian i Krzysztof zwołali zebranie zarządu. Przedstawili swoje pomysły, pełni pewności siebie i optymizmu. Niektórzy starsi członkowie zarządu wyglądali na zaniepokojonych, ale nikt nie protestował. W końcu bracia mieli większość udziałów, ale kiedy przyszło do głosowania nad pierwszą strategiczną decyzją, sprzedażą jednej z kluczowych działek, główny księgowy podniósł rękę. Przepraszam, ale nie możemy tego przegłosować. Damian zmarszczył brwi. Dlaczego nie? Bo według statutu firmy każda istotna decyzja strategiczna wymaga zgody udziałowców posiadających C O najmniej siedemdziesiąt procent głosów, a panowie posiadają razem sześćdziesiąt procent. Krzysztof zaśmiał się. To niemożliwe. My mamy większość. Tata zostawił nam większość. Księgowy pokręcił głową. Posiadacie większość względną, ale nie bezwzględną. Pozostałe czterdzieści procent należy do innego udziałowca. W sali zapadła cisza. Jakiego innego udziałowca? Zapytał powoli Damian. Księgowy przejrzał dokumenty. Spółki pod nazwą K N Investments. To jedyny zarejestrowany udziałowiec posiadający pozostałe czterdzieści procent akcji. Damian i Krzysztof spojrzeli po sobie ze zdumieniem. K N Investments. Nigdy o niej nie słyszeliśmy. Ja też nie, przyznał księgowy. Ale to legalna, zarejestrowana spółka. I posiada czterdzieści procent waszej firmy. Tego wieczoru Damian zadzwonił do Elżbiety, która była w domu. Mamo, mamy problem. Jaki problem? Nie możemy podejmować decyzji w firmie. Jest jakiś inny udziałowiec, o którym nic nie wiemy. Elżbieta zamilkła. Co masz na myśli? Damian wyjaśnił jej sytuację. Przez moment po drugiej stronie panowała cisza. To niemożliwe. Twój ojciec B mi powiedział. A jednak jest. Elżbieta zacisnęła pięści. Znajdźcie tego człowieka. Ktokolwiek to jest, musi sprzedać nam swoje udziały. Zapłacimy, ile będzie trzeba. Następnego dnia Damian i Krzysztof zlecili prawnikowi zbadanie sprawy. Prawnik wrócił z odpowiedzią po trzech dniach. K N Investments to spółka jednoosobowa, zarejestrowana trzy lata temu. Właścicielem jest jedna osoba. Kto? Prawnik wahał się przez moment. Katarzyna Nowak. Czas się zatrzymał. C E O, wyszeptał Damian. Katarzyna Nowak jest właścicielką K N Investments. C E O oznacza, że ona posiada czterdzieści procent waszej firmy. Krzysztof uderzył pięścią w stół. To niemożliwe. Ona nie dostała nic w testamencie. Bo nie musiała dostawać nic w testamencie, wyjaśnił prawnik spokojnie. Te udziały zostały jej przekazane lata temu, legalnie, przed śmiercią waszego ojca. Testament dotyczył tylko tego, co pozostało w majątku pana Andrzeja w momencie jego śmierci. A te udziały już wtedy nie należały do niego. Damian i Krzysztof siedzieli w oszołomieniu. Co to znaczy? Zapytał w końcu Damian. Prawnik spojrzał na nich poważnie. To znaczy, że bez zgody Katarzyny Nowak nie możecie podjąć żadnej istotnej decyzji w tej firmie. Nie możecie sprzedać aktywów, nie możecie zwolnić kluczowych pracowników, nie możecie zmienić strategii. Nic kropka. To jest jakaś... Krzysztof nie dokończył zdania. To jest prawda, przerwał mu prawnik. I bardzo dobrze zaplanowana. Tego wieczoru Elżbieta zadzwoniła do Kasi. Po raz pierwszy od odczytania testamentu. Kasia siedziała w swoim niewielkim, ale przytulnym mieszkaniu na drugim końcu miasta. Telefon zadzwonił kilka razy, zanim w końcu go odebrała. Tak, Kasiu. Głos Elżbiety był zimny, opanowany, ale Kasia słyszała w nim nutę desperacji. Musimy porozmawiać. O czym? O firmie. O udziałach. Musimy znaleźć rozwiązanie. Kasia uśmiechnęła się lekko. Nie widzę żadnego problemu. Kasiu, proszę, nie bądź dziecinna. Możemy się dogadać. Sprzedaj nam swoje udziały. Zapłacimy uczciwą cenę. Nie są na sprzedaż. Kasiu, Elżbieto, przerwała jej Kasia spokojnie. Powiedziałam wam, że ode mnie nic wam nie zostanie. I tego się trzymam. I rozłączyła się. Przez kolejne tygodnie sytuacja w firmie stawała się coraz bardziej napięta. Damian i Krzysztof próbowali prowadzić biznes, ale bez możliwości podejmowania strategicznych decyzji byli praktycznie sparaliżowani. Klienci zaczęli wycofywać zamówienia. Pracownicy byli zaniepokojeni. Plotki zaczęły się rozchodzić. A Kasia, Kasia czekała, czekała, aż zrozumieją, że przegrali. Bo to, czego jeszcze nie wiedzieli, było znacznie gorsze. Firma Nowak But miała długi. Niewielkie, ale znaczące. Andrzej zawsze utrzymywał je pod kontrolą, ale teraz, bez jego doświadczenia, bez jego kontaktów, bez jego autorytetu, długi zaczęły rosnąć. A co najgorsze, głównym wierzycielem firmy był bank, w którym, w którym Kasia miała bardzo dobre kontakty. Bo przez ostatnie trzy lata, od kiedy ojciec przekazał jej pierwsze aktywa, Kasia nie siedziała bezczynnie. Studiowała finanse, budowała relacje, inwestowała mądrze. Teraz miała własne źródła dochodu, własne kontakty, własną pozycję. I miała plan. Plan, który dopiero zaczynał się realizować. Minęły dwa tygodnie od rozmowy z Elżbietą. Kasia siedziała w eleganckiej kawiarni w centrum Warszawy, popijając kawę i przeglądając dokumenty. Naprzeciwko niej siedział Marek Zawadzki, dyrektor oddziału banku, który obsługiwał firmę Nowak Bud. Dziękuję, że zgodził się pan na spotkanie, powiedziała Kasia uprzejmie. Marek skinął głową. Zawsze mam czas dla wartościowych klientów, a pani jest jednym z naszych najlepszych. Kasia uśmiechnęła się lekko. Przez ostatnie lata zainwestowała znaczną część przekazanych jej przez ojca środków w stabilne, długoterminowe lokaty w tym banku. Marek wiedział, że jest osobą, której warto słuchać. Chciałam porozmawiać o firmie Nowak Bud, zaczęła Kasia. Marek zmarszczył brwi. Słyszałem, że mają pewne trudności. To prawda. I obawiam się, że te trudności będą tylko rosły. Co pani sugeruje? Kasia nachyliła się lekko do przodu. Sugeruję, że bank powinien zacząć monitorować ich sytuację finansową bardzo uważnie i być gotowym na działania zabezpieczające. Marek zrozumiał. Jeśli firma zacznie popadać w kłopoty, bank będzie miał prawo zażądać wcześniejszej spłaty kredytów. A jeśli firma nie będzie w stanie spłacić, bank przejmie ich aktywa. Rozumiem, powiedział powoli. Dziękuję za informację. Nie ma za co, odpowiedziała Kasia, wstając. Zawsze warto dbać o wspólne interesy. I wyszła, zostawiając Marka z myślami, które już zaczynały układać się w konkretny plan działania. W tym samym czasie, w biurze firmy Nowak Bud, Damian i Krzysztof siedzieli przy stole konferencyjnym, otoczeni stosami dokumentów. Główny księgowy stał przed nimi, wyglądając na bardzo zdenerwowanego. Panowie, musimy porozmawiać o finansach. Co się stało? Zapytał Damian zmęczonym głosem. Nasze zobowiązania rosną szybciej, niż przewidywaliśmy. Klienci opóźniają płatności, a my mamy pilne rachunki do uregulowania. Jeśli nie znajdziemy szybkiego rozwiązania, za miesiąc możemy mieć poważne problemy z płynnością. Krzysztof uderzył dłonią w stół. To przecież niemożliwe. Firma zawsze była rentowna. Była rentowna, gdy pana ojciec nią zarządzał, powiedział księgowy spokojnie, ale stanowczo. Ale teraz sytuacja się zmieniła. Straciliśmy kilku kluczowych klientów, którzy współpracowali z firmą od lat. Powiedzieli, że bez pana Andrzeja nie ufają nowej dyrekcji. Damian i Krzysztof spojrzeli po sobie. Po raz pierwszy zaczynali rozumieć, jak bardzo byli zależni od autorytetu ich ojczyma. Autorytetu, którego nigdy nie zbudowali. Co możemy zrobić? Zapytał w końcu Damian. Potrzebujemy zgody wszystkich udziałowców na zaciągnięcie nowego kredytu. To pozwoli nam przetrwać najbliższe miesiące. A Kasia? Księgowy skinął głową. Bez jej zgody nie możemy tego zrobić. Damian wziął głęboki oddech. Zadzwonię do niej. Kropka. Ale Kasia nie odebrała. Nie odebrała ani tego dnia, ani następnego, ani kolejnego. Jej telefon dzwonił, ale ona nigdy nie odbierała. A firma Nowak Bud powoli zaczynała tonąć. Miesiąc minął szybko. Dla Kasi był to miesiąc spokoju, kontemplacji i czekania. Dla Elżbiety, Damiana i Krzysztofa był to miesiąc rosnącej paniki. Telefony dzwoniły bez przerwy. Pierwsze były od dostawców, którzy żądali zapłaty za materiały. Potem przyszły wezwania z Urzędu Skarbowego, pytania o opóźnione deklaracje. A na końcu, w dwudziestym ósmym dniu od odczytania testamentu, przyszło pismo z banku. Damian rozerwał kopertę drżącymi rękami. Przeczytał pierwsze zdanie i poczuł, jak krew odpływa mu z twarzy.
Ze względu na pogarszającą się sytuację finansową firmy Nowak Bud, bank wymaga natychmiastowej spłaty zaległych kredytów w wysokości dwóch milionów trzystu tysięcy złotych w terminie czternastu dni. W przypadku braku spłaty bank przystąpi do egzekucji zabezpieczeń. Boże, wyszeptał. Krzysztof wyrwał mu list z ręki i przeczytał go sam. Jego twarz stała się równie blada. Dwa miliony trzysta tysięcy w czternaście dni. Skąd my mamy wziąć takie pieniądze? Damian opadł na krzesło. Nie mamy. Firma nie ma takiej płynności. Wszystkie środki są zamrożone w projektach, materiałach, maszynach. To co robimy? Zapadła cisza. A potem Damian powoli podniósł wzrok na brata. Musimy sprzedać aktywa. Jakie aktywa? Dom, samochody, wszystko. Krzysztof potrząsnął głową. Mama się nie zgodzi. Nie mamy wyboru. Tego wieczoru, gdy Elżbieta dowiedziała się o sytuacji, jej reakcja była gwałtowna. Nie, krzyknęła, miotając się po salonie. Nie sprzedam tego domu. To mój dom. Wasz ojciec mi go dał. Mamo, nie mamy innego wyjścia, powiedział Damian błagalnym tonem. Jeśli nie spłacimy kredytu, bank przejmie wszystko. I tak wszystko stracimy. To wina Kasi. Elżbieta odwróciła się gwałtownie, jej oczy płonęły gniewem. Ona to zaplanowała. Ona nas niszczy. Może i tak, przyznał Krzysztof cicho, ale to nie zmienia faktu, że jeśli nic nie zrobimy, za dwa tygodnie będziemy mieli nic. Kropka. Elżbieta zatrzymała się, jej oddech był ciężki i urywany. Przez moment wyglądała, jakby miała się rozpłakać, ale zamiast tego zacisnęła szczęki. Dobrze, sprzedajcie, sprzedajcie wszystko, ale potem, potem ta dziewczyna zapłaci za to, co nam zrobiła. Ale sprzedaż nie przyszła łatwo. Dom przy ulicy Kwiatowej był piękny, ale rynek nieruchomości był wolny. Potencjalni kupcy chcieli czasu na negocjacje, inspekcje, sprawdzanie dokumentów. A Damian i Krzysztof nie mieli czasu. W dziesiątym dniu od otrzymania pisma z banku udało im się znaleźć kupca, który był gotów zapłacić od ręki. Ale cena była znacznie niższa niż wartość rynkowa. Musieli zaakceptować stratę trzystu tysięcy złotych. To był pierwszy cios. Sprzedali też samochody, luksusową terenówkę Elżbiety i sportowe auto Damiana. To dało im kolejne dwieście tysięcy, ale wciąż brakowało im prawie miliona. Co teraz? Zapytał Krzysztof, siedząc w pustym biurze późnym wieczorem. Damian patrzył w sufit, kompletnie wyczerpany. Nie wiem. I wtedy jego telefon zadzwonił. Numer był nieznany, ale Damian odebrał natychmiast. Tak, Damian Nowak. Głos po drugiej stronie był kobiecy, spokojny, profesjonalny. Tak, to ja kropka, mówi Katarzyna Nowak. Damian wyprostował się gwałtownie. Kasia, słyszałam, że macie problemy finansowe. Słyszałaś? Damian zaśmiał się gorzko. Ty je spowodowałaś, nie ja. Wy sami kropka. Co ty chcesz od nas? Przez moment panowała cisza, a potem Kasia powiedziała spokojnie. Chcę was spotkać. Jutro, o dwunastej, w kawiarni Sowa na Starym Mieście. Po co? Żeby porozmawiać o przyszłości, waszej i firmy. I rozłączyła się. Następnego dnia, dokładnie o godzinie dwunastej, Damian, Krzysztof i Elżbieta weszli do kawiarni Sowa. Lokal był niewielki, przytulny, z drewnianymi stołami i miękkim oświetleniem. Kasia już tam była, siedząc przy stoliku w rogu, z filiżanką herbaty przed sobą. Wyglądała spokojnie, niemal obojętnie. Jej włosy były rozpuszczone, miała na sobie prosty sweter i dżinsy. Nie wyglądała jak ktoś, kto właśnie zniszczył rodzinę. Wyglądała jak zwykła kobieta pijąca herbatę w spokojne popołudnie. Elżbieta podeszła pierwsza, jej twarz była napięta, szczęka zaciśnięta. Czego chcesz? Zapytała ostro. Kasia spojrzała na nią spokojnie. Usiądźcie. Niechętnie usiedli wszyscy troje. Elżbieta po prawej stronie, Damian i Krzysztof po lewej. Kasia podniosła filiżankę i upiła łyk herbaty, pozwalając ciszy się przedłużyć. Ile wam brakuje? Zapytała w końcu. Damian przełknął ślinę. Dziewięćset tysięcy. Kasia skinęła głową. Mogę wam pożyczyć. Wszyscy troje spojrzeli na nią w zdumieniu. C E O, wyszeptała Elżbieta. Mogę wam pożyczyć dziewięćset tysięcy złotych. Pod jednym warunkiem. Jakim? Kasia odstawiła filiżankę i spojrzała Elżbiecie prosto w oczy. Sprzedacie mi wasze udziały w firmie. Wszystkie sześćdziesiąt procent. Cisza, która zapadła, była absolutna. To, to niemożliwe, powiedział Krzysztof słabym głosem. To jedyna oferta, jaką dostaniecie, odpowiedziała Kasia spokojnie. Bez pieniędzy stracicie wszystko. Firma upadnie, bank przejmie wasze aktywa, zostaniecie z niczym. Przynajmniej w ten sposób dostaniecie coś. Kropka. Ile? Zapytał Damian cicho. dziewięćset tysięcy za sześćdziesiąt procent udziałów. Elżbieta wybuchnęła. To śmieszne, te udziały są warte miliony. Były warte miliony, gdy firma była rentowna, poprawiła ją Kasia. Teraz firma jest na skraju bankructwa. Te udziały są warte tyle, ile ktoś jest gotów za nie zapłacić. A ja jestem jedyną osobą, która wam cokolwiek oferuje. Damian i Krzysztof spojrzeli po sobie. Wiedzieli, że ma rację. Bez jej pieniędzy wszystko stracą, a z jej pieniędzmi przynajmniej dostaną coś na nowy początek. Daj nam chwilę, powiedział Damian. Macie pięć minut. Wstali i wyszli na zewnątrz. Kasia została, popijając herbatę i patrząc przez okno. Na zewnątrz Elżbieta nerwowo chodziła tam i z powrotem. Nie możemy się zgodzić. To wszystko, co mamy. Mamo, powiedział Damian zmęczonym głosem. To wszystko, co mieliśmy. Teraz mamy długi i bankrutującą firmę. Jeśli nie zgodzimy się na jej warunki, stracimy dosłownie wszystko. Ale jak ona może być taka, taka, bezwzględna, dokończył Krzysztof. Tak jak my byliśmy wobec niej. Kropka. Elżbieta spojrzała na niego ze złością, ale nie odpowiedziała, bo wiedziała, że ma rację. Po pięciu minutach wrócili do środka. Dobrze, powiedział Damian. Zgadzamy się. Kasia skinęła głową. Świetnie. Moi prawnicy przygotują dokumenty. Podpiszemy jutro. A pieniądze? Przekażę je, jak tylko dokumenty zostaną podpisane. Wstali. Elżbieta patrzyła na Kasię z mieszaniną nienawiści i rezygnacji. Wygrałaś, powiedziała cicho. Jesteś zadowolona. Kasia spojrzała na nią spokojnie. Nie wygrałam, Elżbieto. Po prostu odzyskałam to, co zawsze było moje. Kropka. I wyszła, zostawiając ich w milczeniu. Następnego dnia dokumenty zostały podpisane.
Kasia przejęła sto procent udziałów w firmie Nowak Bud, Damian i Krzysztof otrzymali dziewięćset tysięcy złotych, którymi spłacili dług wobec banku. Ale to nie był koniec, bo tydzień później Kasia zwołała spotkanie wszystkich pracowników firmy. Stanęła przed nimi, spokojna i pewna siebie. Witam wszystkich, nazywam się Katarzyna Nowak i od dziś jestem właścicielką tej firmy. Wiem, że ostatnie tygodnie były trudne. Wiem, że martwiliście się o swoją przyszłość, ale chcę wam powiedzieć, że firma nie tylko przetrwa. Firma będzie się rozwijać. Pracownicy słuchali w ciszy. Mój ojciec zbudował tę firmę na wartościach, uczciwości, ciężkiej pracy i szacunku. Te wartości wracają. Każdy z was, kto chce zostać i pracować zgodnie z tymi zasadami, ma miejsce w tej firmie. A ci, którzy wolą iść własną drogą, mogą odejść bez żalu. Nikt nie wyszedł, a firma, firma zaczęła się odradzać. Powoli, ale stabilnie. Kasia przywróciła relacje z dawnymi klientami, odbudowała zaufanie, zainwestowała w nowe projekty. W ciągu roku firma Nowak Bud znów była rentowna. Ale co się stało z Elżbietą, Damianem i Krzysztofem? Elżbieta musiała wyprowadzić się z domu przy ulicy Kwiatowej. Wynajęła małe mieszkanie na przedmieściach. Bez pieniędzy, bez statusu, bez władzy. Po raz pierwszy w życiu musiała nauczyć się żyć skromnie. Damian i Krzysztof spróbowali rozpocząć własny biznes, ale bez doświadczenia, bez kontaktów, bez dyscypliny szybko poniesieli porażkę. Krzysztof w końcu znalazł pracę jako handlowiec w małej firmie budowlanej. Damian wyjechał za granicę, szukając lepszych możliwości. A Kasia? Kasia stała w biurze swojego ojca, które teraz było jej biurem. Patrzyła przez okno na panoramę miasta. W jej ręce był stary notes jej ojca, pełen zapisków, planów, marzeń. Na pierwszej stronie było jedno zdanie, napisane ręką Andrzeja. Dla mojej córki Kasi. Nigdy nie pozwól, żeby ktokolwiek sprawił, że poczujesz się mniej warta. Jesteś silniejsza, niż myślisz. Kasia zamknęła notes i uśmiechnęła się. Dziękuję, tato, wyszeptała cicho, bo w końcu zrozumiała. Jej ojciec nie zostawił jej nic w testamencie, ponieważ dał jej coś znacznie cenniejszego. Dał jej mądrość, niezależność i siłę, by walczyć o to, co naprawdę jej się należało. A tego nikt nigdy nie mógł jej odebrać.